Moi drodzy, różnie jest nazywany ten okres w naszym życiu. Niektórzy mówią, że to podeszły wiek, inni, że dojrzały. Emeryci mówią, że to wiek emerytalny, inni z kolei, że sędziwy. Bardziej romantyczni nazywają go popołudniem życia, jesienią życia bądź zmierzchem. A chodzi, jak się domyślacie, o starość. Różnie jest ona nazywana i różnie jest również przeżywana. Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, dzisiaj podczas spotkania ze Słowem na dobranoc słów kilka o jesieni życia, popołudniu życia, czy o wieku sędziwym lub o starości, jak najprościej ten wiek określamy. Dzisiaj kolejne opowiadanie z, książ- z książki księdza profesora Romana Rogowskiego W wichrze jest Pan. Opowiadanie mówiące właśnie o różnym rozumieniu albo o różnym patrzeniu, o różnym przeżywaniu starości. Są osoby, które mówią, że starość się Panu Bogu nie udała. I pewno, pewno te osoby mówią na podstawie własnego doświadczenia. To znaczy pewno doświadczają bólu, choroby, osamotnienia, różnych uciążliwości i dolegliwości związanych z wiekiem. I tak swoją starość postrzegają. I to jest ich doświadczenie. I to ich doświadczenie jest prawdziwe i autentyczne. Są osoby, które mówią, że starość jest, że starość jest piękna, że, że w końcu mogą zrealizować marzenia, których nie mogli zrealizować w młodości, bo byli zapracowani, byli zabiegani, zajęci wychowaniem dzieci, rodziną, domem. Teraz mają troszeczkę czasu dla siebie i niektóre marzenia mogą zrealizować. Jak to jest z tą starością? W ogóle jest takie pytanie też, czy człowiek w raju żyjący by się starzał? Hmm. Ciekawe, czy, czy tam też była starość? Myślę, że skoro były pory roku, skoro rośliny rodziły nasiona po to, żeby powstawały następne, więc te stare obumierały. Myślę, że to samo dotyczyło człowieka, tylko że ta starość w raju była inna.
Była inna. Nie była naznaczona konsekwencjami grzechu pierworodnego. O tym też będzie w dzisiejszym opowiadaniu, o tym też rozmówcy, e, którzy są bohaterami dzisiejszej historii. Oczywiście, jak ksiądz Rogowski, to historia dziejąca się w górach, a więc również o tym rozmówcy będą dyskutować. Serdecznie zapraszam na kolejny fragment książki W wichrze jest Pan. Nie pamiętam już, jak nazywała się ta góra. Była bardzo stroma. Wspinało się na nią dwóch mężczyzn. Obaj mieli po sześćdziesiąt lat. Jeden wszedł na szczyt, drugi pozostał w połowie drogi. Ten, który wszedł, pił i palił. Na samym wierzchołku zapalił papierosa, wyjął butelkę z jakimś alkoholem, pociągnął zdrowo i jeszcze nas poczęstował. Tamten podobno ani nie pił, ani nie palił. Bywa bardzo różnie z tą kondycją na starość. I bywa różnie z samą starością. Siedzieli na Matterhornie. W dole ciągnął się jak rzeka lodowiec podzielony głębokimi szczelinami. W oddali z jednej strony wznosiła się ku niebu wspaniała piramida Weisshornu, z drugiej najpiękniejszy szczyt Europy, Matterhorn. Wskazując głową na niego, Peter dodał, a Juge miał siedemdziesiąt lat i robił północną ścianę. Tam został, ale siedemdziesiąt lat. Stary Albert uśmiechnął się. To ładnie, że mi dodajesz otuchy, ale i tak wiem swoje. A kwestia kondycji na stare lata to sprawa bardzo złożona. To nie tyle kwestia picia czy palenia, ale przede wszystkim ducha. Jeżeli duch jest młody, można wychylić lampkę wina, zapalić papierosa i zrobić jeszcze ścianę hornu. Podniósł kubek z winem i wychylił. To było jego święto. Dzisiaj kończył siedemdziesiąt pięć lat. Dziś także z pewnym przybliżeniem mijało sześćdziesiąt lat od chwili, gdy zaczął chodzić po górach. Był najpierw tragarzem, potem przewodnikiem, później ratownikiem. Teraz pomagał jednym i drugim. Moja dusza jest tak samo młoda, mówił, jak wtedy, kiedy wychodziła z rąk Boga. A może jeszcze młodsza, bo góry odmładzają. Zresztą, moim zdaniem, u Boga żaden człowiek nie jest stary. Wszyscy są młodzi. Umoczył usta w winie i popatrzył w kierunku Weisshornu.
Jego białe ściany lśniły jak lustro na tle błękitu. Stały piękne i nieporuszone. Westchnął. Przypomniał sobie, jak to kilkadziesiąt lat temu z Peterem i Sylwią robili drogę aniołów. O mało co sami nie staliby się aniołami. Dziś pozostało dużo wspomnień i trochę marzeń. Wydało mu się nagle, że nie on odszedł od tamtej góry, ale ona odeszła gdzieś bardzo daleko. Czyżby sprawdzało się przekonanie starych górali, że na starość odległości się zwiększają, a góry są coraz wyższe? Na pewno na starość jedna odległość ulega radykalnemu zmniejszeniu. Odległość od Boga. Starość to po prostu znaczy, że Bóg jest blisko. Czuł to wyraźnie. Gdzieś w oddali zeszła lawina. Czarnoskrzydły ptak usiadł obok na skale i czyścił dziób. Nie udało się to Bogu, zauważył Albin. Starość jest za wcześnie i za długo. Ponieważ Bóg jest stary, bo wieczny, pozazdrościł człowiekowi młodości. Gdzieś w Biblii jest mowa o zazdrości Boga, nie? I dlatego starzejemy się, umieramy i znikamy jak mgła poranna. Albin był najmłodszy z nich. Nie miał jeszcze pięćdziesięciu lat. Wynajmował się dość często jako przewodnik, oczywiście na łatwiejsze drogi. Był doskonały w trawersach, a poza tym był silny jak niedźwiedź. To właśnie on kilka lat temu, gdy helikopter nie mógł wystartować, znosił na plecach przez dziewięć godzin ranną dziewczynę ze ściany Dent Herens. Teraz święcił jubileusz przyjaciela. No właśnie, podjął temat Albert. Czy starość to pomysł Boga, czy dorobek człowieka? Wydaje mi się, że to tak po połowie. Starość jest dziełem Stworzyciela, ale taka starość, jaką mamy, to owoc poczynań człowieka i złego. Konkretnie podarunek Adama i Ewy dla wszystkich pokoleń. Im należy się wdzięczność za takie dziedzictwo. Tak czy inaczej, gdy człowiek jest stary, trzeba z pośpiechem uciekać w Boga. Tak, uciekać w Boga. A tu tyle jeszcze gór, tyle dróg. Wychylił ostatnie krople wina na zdrowie. Powiał lekki wiaterek, przynosząc z dołu od łąk zapach ziół.
Po lodowcu szedł ku górze mały zespół. Związani liną byli podobni do koralików nanizanych na nić. To, co mnie najbardziej boli w miarę upływających lat, powiedział po chwili Peter, to wspomnienia. Nie lubię wspomnień. Ranią mnie, bolą jak otwierane blizny. Dlatego nie lubię żyć w grobach wspomnień, nawet jeżeli leżą w nich ci, których bardzo kochałem. W końcu oni wszyscy gdzieś tam żyją i nie należą do świata wspomnień. Nie cierpię wspomnień. Nawet grzesznych wspomnień, tych miłych, przyjemnych, zażartował Albin. Nawet. Wszystko, co przeszło, boli i rani. Może dla kogoś to frajda takie wspominanie, ale dla mnie jest rozdzieraniem ran. Ale są ludzie, którzy żyją tylko wspomnieniami, mówił Albin. Zginęliby albo oszaleli bez wspomnień. Spotykałem takich. Peter zastanowił się przez chwilę. Być może i to właśnie jest starość. Życie wspomnieniami jest starością, życie marzeniami to młodość. A mnie się jeszcze marzą Andy i góry skaliste, i Hindukusz, i Pamir. Albert wylał ostatnie krople wina z butelki do kubków i swój podniósł w górę. A zatem za marzenia, za dziś i jutro, powiedział z radością w głosie. Dla Boga jest wieczny dziś, dlatego Bóg się nie starzeje, jest wiecznie młody, wiecznie zielony, jak te łąki pod nami. A my przecież jesteśmy Jego dziećmi, no nie? Dziećmi Boga. Wiecznie zielonymi dziećmi Boga. Jak zawsze ksiądz profesor Roman Rogowski daje nam bardzo bogaty materiał, bardzo bogatą treść do, do przemyśleń. <laughs> Po pierwsze, oczywiście to jest wiele wątków, ja chciałbym zwrócić może uwagę na trzy. Po pierwsze, starość to, to nie tylko kwestia upływu lat. Starość to sprawa bardzo skomplikowana. Starość i kondycja związana ze starością to sprawa bardzo skomplikowana. Ale generalnie chodzi o to, żeby nawet jeżeli ciało się starzeje w związku z upływem czasu, to jednak, żeby duch był młody. Żeby duch był młody.
Żeby gdzieś w sercu był zapał, żeby, żeby w sercu czuć się nieustannie ciągle, ciągle młodym. Oczywiście to, to są <laughs> jakieś takie może tęsknoty, ale coś w tym jest, bo można być starcem w sensie mentalnym, w sensie duchowym, mając niewiele lat, a można naprawdę przeżyć wiele, wiele lat i ciągle w sercu mieć pokój, ciągle mieć pogodę ducha, ciągle żyć wiarą, nadzieją, miłością. Tak, to jest, to jest piękne w życiu. Po drugie, hmm, starość, i chyba nawiązuję tutaj do tego, co powiedziałem na samym początku, starość byłaby w raju. Starość jest dziełem Stwórcy, to znaczy przemijalność. Natomiast starość taka, jaką my mamy, jest oczywiście konsekwencją grzechu pierworodnego. Teologowie mówią, że życie doczesne w raju by się kończyło, że byłby jakiś sposób przechodzenia ludzi z tego świata do wieczności, bo przecież do wieczności Bóg nas powołał, a nie do wiecznego życia tutaj na ziemi. Ta wieczność jest w niebie, a nie tutaj na ziemi. Tym bardziej, że ta wieczność w niebie jest już w przemienionym ciele. Zmartwychwstaniemy w przemienionym ciele, które już nie podlega starości, konsekwencjom grzechu pierworodnego, a więc nie będzie bólu, chorób i tak dalej. No i trzecia sprawa, być może trochę kontrowersyjna, a mianowicie, że starzy wspominają, a młodzi marzą. <laughs> Ale to już jakiś czas temu o tym słyszałem, że jak się mnisi spotykają, jak się zakonnicy spotykają i zaczynają wspominać, a jak to kiedyś tam było, a jak to było w seminarium, a jak to było za tego prowincjała, a jak to było za tego przełożonego, no to zaczynają się już wtedy starzeć. To jest, to jest już taki <laughs> sygnał, że zaczynają się starzeć. Może to jest związane też z tym, że im człowiek dłużej żyje na świecie, tym ma więcej doświadczeń i może tymi doświadczeniami się dzielić, o nich rozmawiać, e, wspominać te doświadczenia. Myślę, że tutaj tak ostro bym sprawy nie stawiał, <laughs> że ten, kto wspomina, to, to jest człowiekiem stary, a ten, kto marzy, to jest człowiekiem młodym, bo No bo tak, myślę, że, że jak będziemy przeżywali tą starość, znaczy pewno wielu z Was już tę starość przeżywa i też poproszę, żebyście skomentowali te trzy aspekty, o których tutaj wspomniałem, może też inne, o których mówi profesor Rogowski, ale, ale, ale no, no właśnie, wasze, wasze, wasze doświadczenie jakie jest, jak wy przeżywacie starość, czy rzeczywiście wspominanie jest oznaką starości, czy jest oznaką doświadczenia, przeżytych lat, nabytej mądrości. Tak, ja pewno jak sobie obejrzę ten film za dwadzieścia lat, <laughs> to swój, swój komentarz też umieszczę. Póki co mam jeszcze mnóstwo marzeń, ale już wspominać zaczynam powoli.
Dobrze, moi drodzy, tyle dzisiejszej refleksji, dzisiejszego rozważania na temat jesieni naszego życia, popołudnia naszego życia. Jeszcze raz proszę, napiszcie komentarze, swoje przemyślenia, swoje refleksje, swoje doświadczenia. Oczywiście zapraszam do udostępniania, do polubienia, do subskrypcji. No i oczywiście zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia, która od razu po słowie na dobranoc. Z Panem Bogiem, pokój i dobro.